W końcu nadszedł ten dzień, e, idę się szczepić. Zarejestrowałem się w bazie danych e, i dzisiaj właśnie o godzinie jedenastej dziesięć dostanę swoją dawkę szczepionki Pfizer. No i zobaczycie, jak to wszystko wygląda po kolei, kroczkami. Także wszystkim może jeszcze nie polecam, dopiero po szczepieniu, po dwóch dniach, jak przeżyję, wszystko będzie ok, nikt nie będzie mną sterował, wtedy dopiero polecę Wam szczepionkę Pfizer. Do zobaczenia. Co teraz trzeba zrobić? Trzeba oczywiście wejść do punktu szczepień i odebrać kwestionariusz, który otrzymacie po wcześniejszej oczywiście rejestracji i poinformowaniu Was przez system o tym, że macie szczepienie, o której i kiedy. Teraz bierzemy nasz kwestionariusz, musimy go wypełnić. I z wypełnionym kwestionariuszem teraz musimy tylko czekać na wezwanie osoby, która poda nam szczepionkę. I po wezwaniu z kwestionariuszem udajemy się do punktu szczepień. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry, zapraszam. Proszę sobie usiąść. Okay. Zmierzę panu temperaturę. Jak się pan dzisiaj czuje?
Dobrze.
Mam nadzieję, że wspaniale.
<laughs> Dokładnie.
Nie ruszać na chwileczkę głową.
Okej.
Na coś się pan leczy, choruje?
Okay. Nie.
Jakie ewentualne objawy mogą wystąpić w dniu jutrzejszym, się pan orientuje? Bóle głowy, bóle mięśni, tak jak przy lekkim przeziębieniu. Ból ręki to jest standardowy objaw, w razie czego można sobie zażyć najlepiej paracetamol, lepiej unikać ibupromu.
Mhm. Okej.
Którą rękę szczepimy? Lewą.
Lewą myślę.
Praworęczny pan jest.
Tak. Mhm.
To tak delikatnie w moją stronę.
Okej.
To nie jest problem.
Okej.
Się u pana krewka pojawiła. Jeszcze tu przetrzemy krew.
Okej.
Będę pierwszą osobą, która się wykrwawiła przy szczepieniu.
<laughs> Rzadko się zdarza, bo czasem się zdarza trafić gdzieś tam naczynie naruszyć.
Okej.
Okej, już po wszystkim.
Dobra. Dzięki.
Koleżanka tutaj da termin następny.
Tak, czternastego lipca będzie druga dawka i to będzie na przykład godzinka jedenasta dziesięć.
Okej, jak najbardziej.
Dobra, to zapisuję. Powinna też przyjść informacja.
Tam można sobie delikatnie przytrzymać, żeby się nie zrobił jakiś większy siniaczek.
Okej.
Tutaj karteczka z potwierdzeniem, data, godzina następnej dawki, kwestionariusz na następną dawkę. I powinno też przyjść potwierdzenie es em esem.
Okej. Dobrze.
I zapraszam po mojej prawej stronie do samego końca pod scenę na piętnaście minut tak do poczekalni.
Okej.
Minimum piętnaście minut odczekać. Jak się będzie coś działo, no to wołać.
Dobrze. Dobra, dobra. Dzięki wielkie. Do widzenia.
Dziękujemy, do widzenia.
Teraz muszę odczekać co najmniej piętnaście minut po szczepieniu, żeby zobaczyć, czy nic się nie dzieje. Otrzymałem już takie, taki właśnie e, paszporcik, taką kartkę, która informuje o tym, że zostałem zaszczepiony pierwszą dawką.